Green Canoe na kawie U dziś w miejscu niesamowitym, w kamienicy stuletniej, we wnętrzu, gdzie bardzo mocno czuć paryski szyk. Witajcie na pokładzie Green Canoe. Zaczynamy. Sylwia, wiem, że jesteście młodym małżeństwem, macie małe dziecko, zresztą widać po Was <laughs> wiek.
Widać, że dziecko, nie wyspałam się. <laughs>
<laughs> Nie, że młode małżeństwo, ale mieszkacie tak bardzo klasycznie, że postanowiłam, że pierwsze pytanie, jakie zadam, to w ogóle skąd ta klasyka w Waszym życiu i skąd takie konotacje i potrzeba też klasycznego wnętrza, a nie na przykład boho czy Scandi, które jest teraz tak modne w Polsce.
Słuchajcie, no u nas się to wzięło troszkę z tego, że mój mąż ma bardzo szeroki wachlarz zainteresowań i to takich dość niekonwencjonalnych, typu szermierka, jakieś walki historyczne i może to miało wpływ. Na pewno też to, że są u nas elementy, które mamy od pradziadków, czyli takie meble z duszą, rodzinne, przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Mhm.
No i nawiążę do tego może klasycznego, że to jest tak jasno, świetliście można powiedzieć. Mieszkanie urządzaliśmy pod to, żeby było dobrym tłem do nagrań i zdjęć. Jako że działamy od lat, to wiedzieliśmy, że nam się po prostu to będzie sprawdzało, że gdzie się nie odwrócimy, to będziemy mieć dobry kadr do działań.
Tak zwane samograje, kadry samograje, zdradzamy od razu. Sylwia ma bardzo popularne konto na Instagramie, ma kanał na YouTube, wszystko Wam podlinkujemy w opisie filmu. A śmiesznie, wiesz, jak powiedziałaś o tym, że robiliście mieszkanie pod to, żeby mieć dobre kadry, bardzo dużo ludzi internetu tak działa, że jakby łączy te swoje upodobania wnętrzarskie, myśląc od razu, czy one zagrają właśnie w tej pracy, no bo ta praca influencerska to taka codzienność dla Was, prawda?
Jest to codzienność, no i jednak jest to wygodniejsze niż studio, tym bardziej, że ja na swoim kanale nagrywam bardzo dużo vlogów, czyli po prostu takiej codzienności, więc to się wszystko dzieje w domu.
Mhm.
I ja też dla własnego dobrego samopoczucia jakoś się dobrze czuję w jasnych wnętrzach.
Ja to rozumiem doskonale. Wiecie, że my mamy biały dom, więc <laughs> serca nam tutaj wspólnie biją.
Więc
Ale troszkę do tej klasyki wrócę, bo widzę sporo elementów klasycznych tutaj. Kamienica, słuchajcie, ponad stuletnia, więc no już sama z siebie jakby aż prosi się o to, żeby to wnętrze urządzić no raczej w klasycznym stylu niż w nowoczesnym. Powiedz, zastaliście coś tutaj takiego historycznego na miejscu?
niestety nie. Nie było ani sztukaterii, ani rozet.
Mhm.
No, tak naprawdę te elementy nie wiem, na jakim etapie zostały zniszczone przez kogoś, kto tutaj mieszkał wcześniej. My staraliśmy się ze swojej strony jak najbardziej oddać ducha tego miejsca.
dołożyć takie elementy, żeby po prostu ten czar przywrócić.
Mhm.
Ale a propos tego, że w kamienicy jakby aż się prosi o te elementy, to powiem Ci ciekawostkę, że nasi kochani sąsiedzi mają mieszkanie w całkiem innym stylu. I właśnie takim nieco loftowym, nowoczesnym i też wygląda to świetnie.
Mhm. I też się fajnie broni. Dlaczego się broni? Dlatego, że tu są wysokie wnętrza. Po prostu ile, powiedz, metrów macie wysoko?
I 3,10. I to jest właśnie to, co różni mieszkanie w kamienicy od deweloperskich mieszkań. No, tu jest ta wysokość i ta przestrzeń właśnie w górę.
To było moje pytanie kolejne, dlaczego właśnie mieszkanie w starej kamienicy, a nie we współczesnym budownictwie? Wysokość, rozumiem.
Wysokość i też układ pomieszczeń, że no niestety, ale deweloperskie mieszkania często są wąskie, po prostu, no tak się już mówi w dzisiejszych czasach nawet patodeweloperka, że to jest po prostu nawciskane jak najwięcej, żeby wycisnąć tych mieszkań i nasprzedawać.
Mhm. Mhm.
Kiedyś jednak widzę, że inaczej się patrzyło na projektowanie przestrzeni do domu, żeby te pokoje były duże, żeby one były ustawne, żeby tutaj było po prostu czym oddychać.
Pełna zgoda, Sylwia. Rzeczywiście widzimy to od wielu lat, że brakuje powietrza we wnętrzach, że nie ma...
Mieszkania są na jedną stronę, nie da się ich przewietrzyć, no
Zgadza się, tak zwane piekarniki. My to czule mówimy <laughs> na takie mieszkania, że nawet jak otworzysz na szeroko okna, to i tak bez takiego sztucznego ruchu powietrza, no niestety nie da się tam żyć.
tak, <laughs> nic się nie przewietrzy.
Ale wracamy do tego pięknego wnętrza, bo tu nie macie takich problemów. Okna są przepiękne, zresztą ogromne, po obu stronach pomieszczeń. Macie...
Nie zasłonięte firanami ani zasłonami. <laughs>
Właśnie o to chciałam też spytać, czy nie jest to dla Was dyskomfort, że jednak no, mieszkacie, jakby nie patrzeć, centrum miasta, bo jest to no, moja ukochana Oliwa w Gdańsku, z przepięknym, owszem, starodrzewem na zewnątrz, ale jednak nie miałaś takich pokus, żeby się pozasłaniać troszeczkę?
Ja jestem osobą bardzo otwartą, co widać na moim Instagramie, YouTubie, więc ja się na ludzi nie chcę zamykać, to raz, a dwa, nasze z Cyrylem ulubione powiedzonko, niech się wstydzi ten, kto widzi.
Mhm.
<laughs> Ja ze swojej łazienki wychodzę często nago.
<laughs> Są te...
To jest mój dom, jak ktoś spojrzy, trudno.
<laughs> Trudno.
Sąsiedzi z naprzeciwka pewnie już nieraz nas widzieli, ale to już się pewnie przyzwyczaili, a tutaj na szczęście z tej strony tak nikt za często nie chodzi. Ale no nie, no myślę, że nie ma co się zasłaniać jakoś. Firany i zasłonki to nie jest mój klimat póki co.
Mhm.
Jedynie może takie jakieś mgiełki nadające klimatu. Ja się w takich wnętrzach nie czuję zbyt dobrze, więc lubię, jak jest dużo światła i ja tutaj zapraszam do siebie.
Sylwia, słuchajcie, zajmuje się modą w tej przestrzeni internetowej. Chyba mogę powiedzieć, że raz, że edukujesz, ale dwa, że trochę uczysz zabawy modą. I do tego chcę wrócić, bo ja widzę to w tym wnętrzu. Powiem Wam, co widzę i zaraz spytamy Sylwię, <laughs> czy rzeczywiście tak tu jest. W mojej ocenie to jest wnętrze, gdzie bardzo, jakby to powiedzieć, nie chcę użyć słowa drogie, chociaż żadnego innego nie znajduję. Elementy dobrej jakości i droższe w związku z tym, połączone zostały z takimi elementami komfortowymi, bardzo ekonomicznymi. Typu na przykład widzę tu Ikeę połączoną na przykład z tym przepięknym kominkiem, który jest z kamienia, prawda, zrobiony.
Tak, jest to marmur.
Czy ja dobrze widzę, Sylwia, że Ty tak trochę łączysz te elementy?
Dokładnie, idealnie trafiłaś. Ja w stylizacjach właśnie też staram się stare z nowym, drogie z tanim, do rzeczy z sieciówek dodaję jakiś lepszy dodatek i to od razu wszystko inaczej wygląda.
Mhm.
I to właśnie pokazuję moim widzkom, żeby się tym wszystkim bawić, żeby być otwartym, żeby przekraczać swoje granice, żeby się nie bać na zasadzie ojejku, ja bym nigdy nie pomyślała, żeby mieć dany kolor marynarki, dany kolor kanapy. To są tylko ciuchy, to są tylko meble, to nie jest wielkie ryzyko, więc nie bójmy się tego.
To słuchaj, to poopowiadaj troszeczkę, bo na przykład rzeczywiście mamy ten portal przepiękny, on jest, słuchajcie, widzicie go na pewno w tej chwili, monumentalny, duży, robiący to wnętrze tak naprawdę, bo to jest pierwsza rzecz, która ciągnie nam wzrok, jak wchodzimy do tego pomieszczenia. Ale portal jest na przykład połączony z rzeczami, które widzę już historię tutaj, bo macie przepiękną komodę, to jest ta komoda historyczna, o której mówiłaś, że właśnie...
Tak. Od pradziadków, czy tam nawet pra-pra.
Mhm. Co jeszcze takiego fajnego tutaj połączyłaś? Jakie rozwiązania masz? Na przykład właśnie też Ikeowe widzę w części kuchennej, gdzie jeszcze?
W korytarzu. To w sumie warto o tym powiedzieć, że jakieś większe płyty, te większe panele meblowe możemy wykorzystywać, żeby samemu zrobić zabudowy. Na czym mi tu zależało? Korytarz jest zaraz obok kuchni, więc to jest ten sam kolor i to jest wszystko spójne. Bardzo podobały mi się takie korytarze z boazeriami, jednak w momencie, kiedy urządzaliśmy to mieszkanie, powiem szczerze, byliśmy już totalnie spłukani. I szukaliśmy po prostu, jak tu zrobić coś z pomysłem i niedrogo. I właśnie wykorzystaliśmy fronty do bodajże lodówek. <laughs>
Żeby był, słuchajcie, chic, ale nie finansowy szok.
Tak!
<laughs> Że tak to sobie spuentuję tutaj. Jest chic, jest rzeczywiście taki, no jest paryski klimacik u Was, słuchaj. Widzę właśnie takie łączenie w Paryżu, uwielbiam te wnętrza w kamienicach właśnie zwłaszcza, wysokie, gdzie jest dużo elegancji, przełamanej prostymi rzeczami właśnie, gdzie są rzeczy ze śmietnika gdzieś uratowane, zestawiane ze sztuką wysokich lotów albo właśnie z elementami takimi, no premium powiedziałabym, takimi jak kamień, właśnie marmur, jak drewno czy kryształ.
Czy koza, która jest niestety chwilowo zakryta, ponieważ mamy synka, który tu biega, więc żeliwna koza musiała zostać ochroniona przed nim, ale no też to daje takie ciepło, my w niej zimą palimy.
Mhm.
3 lata nie paliliśmy, bo 3 lata Oli jest z nami, ale wcześniej jakby było to też takie miejsce, do którego, tak jak mówisz, do kominka ciągnie wzrok, a do kozy nas ciągnęło, bo to jest takie ciepło, ogień, to jest po prostu bardzo przyjemne.
Mhm. Mhm. Ale czuć to ciepło w tym wnętrzu, Sylwia, jakby czuć Was, no tak, a biel, wiele razy, pamiętacie, mówiliśmy o tym wiele razy na kanale, że biel jako kolor i w ogóle też zimna kolorystyka nie znamionuje tego, czy wnętrze jest ciepłe w W znaczeniu odbioru czy zimne, tak?
Pomimo że białe. <laughs>
Nawet jeżeli są czasami wnętrza zaprojektowane już od początku w ciepłych barwach, to one mogą być zimne w wyrazie same sobie, a biel tutaj akurat i te w ogóle wasze jasne kolory, bo widzę zgaszoną, jaśniutką szarość na ścianach, prawda? Ona jest taka, to jest ciepła szarość tak naprawdę.
To jest kameleon. On w zależności od światła i w zależności od ściany wygląda całkiem inaczej, więc naprawdę ciężko mi ten kolor określić, ale to, co mogę powiedzieć, że wydaje mi się, że ja już chyba z 500 czy nawet więcej osobom wysłałam zdjęcie puszki.
Mhm.
Mam tyle pytań o ten kolor, ponieważ ja tu robię zdjęcia, ja tu nagrywam.
Podlinkujemy Wam tą puszkę, <laughs> żebyście już nie pytali pod spodem.
Ja mam takie zdjęcie w telefonie i ja po prostu wszystkim je wysyłam.
No bo rzeczywiście bardzo ładnie wygląda. Ale słuchajcie, tak jak widać, Sylwia, po Tobie, widać, że Ty się bawisz modą. Lubisz kolor, założę się, za bańkę się założę, że <laughs> lubisz tą kolorystykę również zmieniać. Co tutaj się już pozmieniało? Mieszkacie tu 5 lat, czy jakichś zmian dokonałaś?
Oj, bardzo dużo i ostatnio to ja już w ogóle szaleję z tymi metamorfozami na całego. Taką jedną z większych to była łazienka, która była miętowa, to może ten kolor na przebitce pokażemy jeszcze z drugiej łazienki, bo on tam pozostał. I to był taki remont, nie remont, ponieważ to musiał być remont na nerwy mojego męża. Więc nie było tutaj... <laughs>
A dziewczyny, mamy nowe określenie na kanale. Remont na nerwy mojego męża.
Polecam to określenie, przydaje się. Nie było tutaj kucia kafelek, nie było zmiany wanny na prysznic i tego typu właśnie już takich dzikich, dzikich szaleństw, tylko kolor, lustro, lampy, szafka, blat.
Szaleństw.
No i moim zdaniem ten efekt naprawdę był warty zachodu.
Tak, łazienka jest inna rzeczywiście. Czyli grasz, tak jak w stylizacjach też przypuszczam, ubraniowych, grasz detalami, akcesoriami, a nie jakąś ogromną zmianą właśnie wiążącą się z
Ogromnym nakładem i ogromnym bałaganem.
właśnie i finansów, i szaleństwem, i nerwami męża. <laughs>
Remont na nerwy męża, zapamiętajmy to sobie.
Czyli zobacz, mamy w łazience, bo ja widzę ją w tej chwili, mamy pudrowy róż, wcześniej był tam miętowy kolor. Miętowy kolor teraz widzicie na drzwiach wejściowych, w których się zakochałam od razu po wejściu. Ale jeszcze Sylwia ma takie myczki swoje, bo powiedziała o panelach w przedpokoju, a ja też fajną rzecz zauważyłam w łazience, w tej malutkiej łazience.
A, to jest taki pomysł, który ja właściwie nie wiem, skąd on mi wpadł do głowy. A wiem, ponieważ moja mama ma pralkę w kuchni i zawsze ma prawie otwartą szafkę, w której jest ta pralka, bo mówi, że to non-stop musi się wietrzyć. Ja pomyślałam, ja nie chcę czegoś takiego. Więc wymyśliłam sobie, aby drzwiczki były ażurowe, czyli żeby to po prostu cały czas był ten przepływ powietrza. No i zabudowałam pralkę i suszarkę, żeby po prostu było przyjemnie dla oka, bo jednak nie są to sprzęty, które jakoś tam wnętrzu dodają.
Mhm. Czyli mamy tak zwany sprzęt AGD, teraz takiego słowa użyję, skitrany. <laughs> Słuchajcie, skitrała, zabudowany, skitrany w łazience, bardzo fajnie, z szafkami, które przepuszczają powietrze, czyli są bardzo funkcjonalnie.
Nie do zabudowy, ale zabudowany. <laughs>
Zobaczcie, jaki fajny pomysł Są też bardzo fajne ażurowe takie szafeczki z listewkami i one też świetnie, właśnie my to rozwiązanie zastosowaliśmy, też tą funkcję spełnia.
I jeszcze jedna tutaj rada.
Mhm.
To mi akurat pan stolarz doradził, że w pralce ma się ten zawór, który trzeba czyścić, więc cokół takiej szafki warto zrobić na magnes.
Tak.
I wtedy można to odczepić i spokojnie ten zawór wyczyścić.
Och, widzicie? Same porady.
To jest dobry tip.
Mamy paryski szyk, mamy łączenie starego z nowym, drogiego.
<laughs> Kura domowa porady, jak czyścić zawór.
<laughs> Łączenie, słuchajcie, starego z nowym, łączenie drogiego z tanim. Co jeszcze, gdybyś miała tak określić to wasze wnętrze? Bo dla mnie to jest niezwykle ciepłe wnętrze, ale zaraz Cię będę pytała o faceta. Wiecie, że misją trochę naszą jest podpytywanie o mężczyzn we wnętrzach, jeżeli ci mężczyźni żyją w tych wnętrzach, a tutaj ten mężczyzna żyje. I właśnie o to Cię, nawet dwójka, bo jest jeszcze maluszek, tak?
Dwójka nawet. Mały Oli. <laughs>
Mały Oli i mąż, tak? Cyryl. O to Cię chcę spytać, jaki był Twój pomysł na mężczyznę w tym wnętrzu? Czy on raczej sam się tu odnalazł?
Mój mężczyzna marzył o tym, żeby mieć takie jedno wnętrze brązowe z zielonymi tapetami. <laughs> Jak widzicie, jego marzenie nie zostało <laughs> spełnione,
Źle zaczynamy. <laughs>
ale to przez to, że no niestety, ale on mi pomaga we wszystkim, no jest przekochany, jest operatorem, jest fotografem i tym samym wie, jak jest, że w takim wnętrzu my byśmy nic nie nagrali i nic nie sfotografowali, więc te swoje marzenia trochę odłożył na później, może kiedyś to zrealizujemy, nie wiem, jak zbudujemy dom, kto wie, co się wydarzy.
Mhm. A co kompromisem, Sylwia, w takim razie jest?
Kompromisem jest to, że na początku mój mąż był dość oporny na jakiekolwiek zmiany, typu zmiana kanap, cokolwiek.
Mhm.
Ale potem jak zobaczył, że zaczyna mi to wychodzić i to wnętrze cały czas wygląda coraz lepiej, to on stwierdził, wiesz co, to ty już rób jak chcesz, ja się na wszystko zgadzam. Ja i tak wiem, że jak nawet ty wymyślisz coś dziwnego, to jeszcze pewnie za chwilę wymyślisz znowu coś kolejnego, więc ja już się do tych rzeczy tak nie przywiązuję.
Partner marzenie. Partner marzenie, który generalnie też jest otwarty na otwartość i na różnego rodzaju zmiany.
Ja miałam,
Ale takie na nerwy, żeby wiecie, nie za duże były.
bo wiesz, po metamorfozie łazienki miałam takie komentarze od swoich widzów, no mój facet to by się w życiu nie zgodził na różową łazienkę.
<laughs>
A u mnie to było tak na zasadzie, no Cyryl, mam taki pomysł i on, okej, rób to.
Okej, rób, to tylko łazienka.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Fajnie, że tak się zgrywacie razem. Widzę elementy muzyczne w waszym wnętrzu. Mam wrażenie, że to też jest jego obecność tutaj, taka męska.
To jest męska obecność, ale ja miałam też w tym swój pierwiastek, ponieważ moja nazwa Shiny Syl wywodzi się z tego, że mieliśmy kiedyś zespół Shiny Beats.
Mhm.
I to słowo Shiny przeskoczyło do mojego pseudonimu i właśnie w Shiny Beats graliśmy na syntezatorach, była gitara, był bas, elektroniczna perkusja w pewnym momencie, więc działaliśmy.
No to tak na grubo <laughs> lecieliście. Poza elementem muzycznym chciałabym jeszcze podpytać o takie właśnie Wasze wspólne przestrzenie, no bo działacie razem zawodowo, tak? Jakby robicie sesje zdjęciowe. Wiem, że Cyryl się bardzo angażuje w tą Twoją niby działalność, ale tak naprawdę ja mam wrażenie, że to trochę Wasza działalność jest.
Bardzo. <laughs>
Macie takie ulubione swoje wnętrza tutaj albo właśnie wręcz kadry, które Wam się sprawdzają w tej pracy?
Tak, tak, tak. My tu już mamy swoje ustawienia, że jakby stół wędruje do kuchni, statyw jest w jednym miejscu, taśma naklejona, w którym miejscu mam stać.
Mhm.
Wszystko mamy już obcykane po tylu latach, no to już...
Wszystko działa. A sypialnia, bo jeszcze żeśmy tutaj mniej więcej salon już widzieliście bardzo ładnie, widzieliście ten przepiękny portal, widzieliście kuchnię z IKEA, o której mówiliśmy, że tutaj Sylwia bardzo fajnie połączyła te elementy. A sypialnia, bo ja chcę podpytać o to łoże, które ja często widzę na Twoim koncie, skradło mi serce, bo <laughs> nam jest ciągle za mało miejsca mamy. Wy macie je duże, rzeczywiście dużo tam zdjęć gdzieś się dzieje na tym tle romantycznym i okien dużych też, o których wspominałam.
Zdarza się tak, ale jakoś częściej działam jednak w salonie, bo tu jest jaśniej, od tej strony jest lepsze <laughs> nasłonecznienie, to jakby z tego względu, z takich już praktycznych.
Mhm. A jeśli chodzi o sypialnię, tak wnętrzarsko teraz podpytam Ciebie trochę. Przed nagraniem rozmawiałyśmy z Sylwią, że chcą zmienić jednak to łóżko na troszeczkę mniejsze. W tej chwili ono jest rzeczywiście bardzo duże, tak? Takie bardzo komfortowe. Jak kupiliście tą przestrzeń, czy to było dla Was ważne, żeby ta sypialnia tak wyglądała, a nie inaczej?
To było dla nas ważne, żeby właśnie łóżko było szerokie i ono ma 1,80 m, ale wtedy nie mieliśmy zabudowy szafy i to też było inaczej.
Ach.
Kiedy pojawił się Oli, okazało się, że te wszystkie rzeczy, które tutaj były, a to wszystko było moje graty, trzeba gdzieś umieścić.
Mhm.
Więc pojawił się pomysł zabudowy szafy. Wkroczyła szafa i nagle łóżko się zrobiło trochę za szerokie i już tu zdradzę, że niebawem będę je zmieniać na mniejsze, na 1,60 m i będzie ciekawy design, więc tu już jest projekt zrobiony.
Na mniejsze. Mhm.
Myślę, że będzie fajnie.
Ale to zobaczcie, fajna podpowiedź jest taka funkcjonalna, że jeżeli coś planujemy w danej przestrzeni, to warto, wiedząc, że na przykład w przyszłości będą jakieś zabudowy, po prostu wręcz nawet karton sobie postawić pionowo i dopiero potem zobaczyć, ile rzeczywiście fizycznie my mamy miejsca, bo często nam się wydaje, widząc samą podłogę, że tego miejsca jest dużo więcej, aniżeli później w praktyce się okazuje, tak?
Chociaż powiem Wam szczerze, że gdyby nie nagrania, to my byśmy to łóżko zostawili.
Dalibyście radę. <laughs>
Tak, dalibyśmy radę, bo jednak po sypialni się tak nie spaceruje za dużo, więc nie trzeba mieć tam takiej rozbiegówki życiowej.
Mhm.
Ale właśnie przez to, że jednak nasza działalność wygląda tak, a nie inaczej, no to tego miejsca, te 20 centymetrów, to będzie idealnie na statyw.
Idealnie na statyw, ale ja, słuchajcie, do tej Francji jeszcze wrócę. Zostawiamy statyw, sesje zdjęciowe, wracamy do Francji i do tego szyku, o którym mówiliśmy na początku w zapowiedzi, bo rzeczywiście, Sylwia, ja widzę u Ciebie takie tendencje bardzo kobiece, jeśli chodzi o urządzanie wnętrza. I we Francji jest, tak jak mówiłam, że oni mają niesamowitą zdolność łączenia tak kontrastowych dla siebie elementów. Skąd Ty czerpiesz inspirację u siebie właśnie? Właśnie skąd na przykład pomysł, żeby ściągnąć taki kominek, połączyć go z drewnem, ciemnym z drewnem, a do tego welurowe meble sobie dobrać? Inspirujesz się czymś?
Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, bo to jakoś tak się pojawia w mojej głowie. Ja gdzieś tam na Instagramie bardzo dużo siedzę, na Pinterestie i tam w podpowiedziach się często coś wyświetla.
Mhm.
I wiesz, już od jakiegoś czasu zaczęłam widzieć te kominki. Zaczęłam rozmyślać, gdzie ja bym mogła go postawić. I to po prostu się stało.
Czyli Ty za miłością podążasz po prostu wnętrzarską, ale wiesz, to trzeba też, ja zawsze namawiam naszych widzów, żeby gdzieś w siebie popatrzeć, dlaczego podoba mi się coś, a coś innego zupełnie nie. Czemu właśnie taki styl i gdzieś ta eteryczność, bo tutaj jest, to wnętrze jest bardzo delikatne, takie jak powietrze, nie wiem, z dmuchawcem mi się wręcz kojarzy, a nie właśnie czemu nie boho, czy ta Skandynawia, tak?
<laughs>
Taka prościutka i minimalistyczna.
Co, może nie wiem, może dlatego, że się zaręczyliśmy w Paryżu, może do tego mnie tak serce ciągnie, nie mam pojęcia.
Mhm. No, myślę, że coś, słuchajcie, może być w tym.
<laughs>
A tak już kończąc naszą rozmowę, Sylwia, czy coś w tym wnętrzu, no bo kupiliście wnętrze naprawdę w starej kamienicy, to nie jest współczesne budownictwo. Gdyby nasi widzowie, bo założę się, że takie osoby są, marzyły właśnie o takim wnętrzu, czy poradziłabyś, na co zwrócić uwagę, w ogóle myśląc o zakupie?
Przede wszystkim na budżet, ponieważ musicie się liczyć z tym, że może być do wymiany wszystko. I u nas dokładnie tak było. Trzeba było zrobić elektrykę, hydraulikę, ogrzewanie. Tutaj jeszcze były pod sufitem jakieś stare rury, bo kiedyś ogrzewanie było jakieś ciśnieniowe, jakiś boiler ogromny.
Tak.
To na pewno to trzeba wziąć pod uwagę, że w deweloperce po prostu wchodzi ekipa i wszystko robi. Tutaj każdy pokój był na innym poziomie. To trzeba było wszystko wypoziomować. To po prostu to były ogromne nerwy i stres, czy to się wszystko uda, czy nie będzie progów, czy nie będzie uskoków.
A robiliście też wylewki?
Nie było potrzeby, jakoś pan fachowiec płytami OSB to wszystko wyrównał. No i a propos tych rat jeszcze dobrze mieć kogoś, kto przyjdzie i to mieszkanie eksperckim okiem obejrzy.
Mhm, czyli biegły taki związany z jakby którego działalność jest związana z realną oceną tego, co Was czeka.
Jakiś architekt, tak. My takiej osoby wtedy nie mieliśmy, sami to oglądaliśmy z rodzicami, ale akurat no też mieliśmy szczęście. Tutaj nie było grzyba, jakichś zacieków, jakichś tego typu problemów.
To jest przepiękna kamienica, muszę Wam powiedzieć, odrestaurowana, w super stanie utrzymana, jest przepiękna klatka schodowa. Wchodziłam i właśnie tak sobie pomyślałam, że tak to powinno wyglądać i że te budynki tyluletnie z takim pietyzmem i szacunkiem powinny być odrestaurowane.
<laughs>
Zazdroszczę Ci bardzo, Sylwuś, tego miejsca, bo jest naprawdę...
No to ja Cię zapraszam częściej po prostu. <laughs>
<laughs> Będziemy wpadać, słuchajcie, na kawki. Mamy z Sylwią pewien plan jeszcze, ale na razie nie zdradzimy, żeby to była fajna niespodzianka. Do wnętrza jeszcze wrócę. Tak już, teraz już naprawdę zupełnie na koniec. Aż naprawdę, słuchajcie, nie chce nam się wychodzić stąd. Ja bym tutaj mogła zamieszkać. Często mówię to naszym widzom, chociaż to są wnętrza w różnych stylach, ale chyba ta energia, i tym zakończę, energia sprawia, że dane wnętrze, nieważne w jakim jest stylu, jest takie, że się chce wracać do niego albo nie. Zgodzisz się ze mną?
Zgodzę się z Tobą, bo wchodząc do tego mieszkania my właśnie poczuliśmy dobre fluidy i nasz przyjaciel też stwierdził, że wiecie co, tu jest dobra energia w tym mieszkaniu.
Mhm.
I zostaliśmy.
I tego, kochani, szukajcie. Nieważne, czego będziecie szukali, nieważne, czy to jest właśnie nowe budownictwo, czy stare, to wnętrze musi mieć to coś, a później już się wszystko samo przepięknie potoczy.
Czy stare, czy coś budujecie.
Sylwia, bardzo Tobie dziękuję za zaproszenie. Zapraszam Was jeszcze na odcinek, który nagrałyśmy z Sylwią, Moja torebka, bo myślę, że jako osoba, która się zajmuje <laughs> modą i w ogóle właśnie taką przygodą związaną z modą i z akcesoriami, to może być bardzo ciekawy odcinek dla Was. Ja się będę już żegnała. Za dzisiejszy czas bardzo, bardzo dziękuję. Tradycyjnie widzimy się dosłownie za kilka dni. Do zobaczenia.